Masz już napisaną pracę i teraz planujesz złożyć ją na uczelnię w wersji wydrukowanej i elektronicznej? Nie zapomnij o tym, aby zapisać ją w formacie P D F. Jak to zrobić, pokażę Ci w tym nagraniu. Przede wszystkim na wstępie tego nagrania warto jest, abyś uświadomił sobie, dlaczego przed oddaniem pracy na uczelnię i do wydruku najpierw zapisać ją w wersji P D F. Są ku temu co najmniej dwa powody. Pierwszym z nich jest to, że praca zapisana w wersji P D F nie zmieni swojego wyglądu, czyli nie rozjedzie się, jak zaniesiesz taką pracę do wydruku. Jest to bardzo ważne, bo osoba, która będzie drukować Twoją pracę, może mieć inną wersję Worda niż Ty i praca przy wydruku może się totalnie rozjechać, pozmieniać numery stron i tak dalej. Najbezpieczniej jest zapisać ją w wersji P D F, wtedy nic się na pewno nie pozmienia. Drugim powodem jest plagiat. Otóż okazuje się, że ta sama praca wysłana do sprawdzenia przez program J S A w wersji P D F będzie miała o kilka procent niższy współczynnik plagiatu niż taka sama praca w wersji doc. Nie jest to duża różnica, gdyż wynosi około dwa do trzech procent, ale niekiedy mogą one zaważyć o plagiacie. Dlatego jeśli masz możliwość, to złóż do sprawdzenia w jednolitym systemie antyplagiatowym wersję P D F swojej pracy. Ok, przejdźmy do konkretów, czyli do sposobów zapisania pracy w P D F. Najlepszym sposobem jest, oczywiście posiadając nowsze wersje Worda, zrobienie tego właśnie używając tego programu podczas zapisywania pracy. Jeśli już sprawdzimy, że nasza praca jest cała, gotowa, numery stron się zgadzają, wszystkie spisy są aktualne, wszystko jest na swoim miejscu, to wybieramy wówczas plik, zapisz i w tym momencie, kiedy wyskakuje nam okno do zapisywania pracy, zapisz jako typ, wybieramy P D F, klikamy, zapisz i gotowe. Generuje nam się oprócz pliku w Wordzie oczywiście dodatkowo plik P D F. Jest to najprostszy i najbezpieczniejszy sposób zapisania pracy w P D F. Drugą metodą jest zapisanie pracy za pomocą internetowych konwerterów P D F. Oczywiście wpisujemy w wyszukiwarkę hasło, na przykład konwersja doc na P D F i pojawia nam się dużo różnorodnych, bezpłatnych konwerterów. Każdy z nich działa podobnie. Przesyłamy do niego plik w wersji doc i za chwilę otrzymujemy skonwertowany ten sam plik w wersji P D F. Jednakże nie wiadomo do końca, gdzie taka praca wysyłana do konwersji może trafić, więc radziłabym zachować ograniczone zaufanie do takich programów. Jeśli możesz, to wykorzystaj do zapisania swojej pracy wskazany przeze mnie pierwszy sposób, który jest w stu procentach bezpieczny i niezawodny. Mając zapisany plik w P D F, możesz być spokojny o to, jak praca zostanie wydrukowana i jak będzie się prezentowała, bez względu kto i na jakim komputerze ją otworzy. Pliki P D F są nieedytowalne, dlatego nic w Twojej pracy nie zostanie przestawione, usunięte czy zamienione. Pisanie pracy dyplomowej nie należy do prostych czynności, w szczególności od momentu, kiedy każda praca sprawdzana jest w jednolitym systemie antyplagiatowym. Bardzo ciężko jest napisać dobrą pracę, a do tego bez plagiatu. Zastanawiasz się, jak możemy Ci pomóc? Sprawdź nasz kurs Piszę bez plagiatu.
który pomoże Ci napisać pracę od A do Z bez ryzyka plagiatu. Sprawdź sklep Magister na pięć, gdzie znajdziesz setki materiałów pomocnych na każdym etapie pisania pracy. Potrzebujesz szybkiej pomocy związanej z pisaniem pracy bądź poprawą plagiatu? Napisz maila lub zadzwoń. Podobał Ci się materiał? Kliknij subskrybuj. Powodzenia w pisaniu pracy.